Spizak, to coś tam niemieckie. Co sądzisz o podróży w czasie, czy jest możliwe? Tak. Mam nadzieję, nawigator, że cię zadowoliłem, nie? Odpowiedziałem na twoje pytanie filozoficzne. Widzisz, jaki ze mnie dobry filozof jest? Od razu ci na to odpowiedziałem. Bez zająknięcia. W jaki sposób? A przez samochody, na przykład taki o. Oglądałeś Powrót do przyszłości, czy nie? Panie nawigator? Jeżeli oglądałeś Powrót do przyszłości, to właśnie będą wyglądały podróże w przeszłość. Jak to zrobić? Poprzez cząstkę kosmicznej energii. Nie mam wymysłów. Aj, nawigator, nawigator. Nie jest to dobre, naprawdę. Oglądasz tylko fakty i realia. Jeszcze mi powiesz, że oglądasz polską telewizję, to cię w ogóle wyśmieję. Bo tam masz same fakty w polskiej telewizji, naprawdę. O fuck. Whee! Czy kosmici istnieją? <laughs> Ale teraz coś powiedział. <laughs> Ale tak powiem. A widziałeś się w lustrze? <laughs> Bo jesteś tak kosmicznie fajny oczywiście, duszek widzu, nie? Żeby nie było, że obrażam. W sumie każdy widz jest takim super kosmitą. Najlepszy na świecie. Co zaraz wyjdzie? O co ci chodzi? <laughs> Kurde no. Wziąć tutaj komplementować to od razu źle. No co za... Co za chamy. Nie warto komplementować widzów. Ewidentnie. Ewidentnie. Nie warto komplementować. Teraz co? W ogóle może skoczyć? Ale sobie mam pomysł. To jest dobry pomysł, tylko trzeba tutaj się zgrać idealnie w czasie.
Można opinię o streamerze Tak, można również. Oczywiście tylko taką miłą opinię, duszek. Czyli prawdziwą. O, poszło. Ej, fajna mapa, zaczyna mi się podobać, bo trzeba naprawdę tutaj trochę wykminić. Gdzie, co, jak zrobić. Fajna mapa, naprawdę super. Jednego widać w dolnym. Hejka, to ja. Jestem totalnym kosmitą. To prawda. Jestem tak fantastyczny, że jestem kosmitą. No scam. Jak ten samozachwyt. Dobra, nie środek. Ufolud. UFO po... Co? Humanoid. Łe. Ale pogój takim kosmitą w sumie. <laughs> Totalny pogchamp. <clears throat> Nie trafiłem w to? Jakim cudem? Przecież to kawałki poszły jakieś. Tego drewna. Jakim prawem? Cyborgiem? Czy ja wiem? Bo mi się przypomniało, jaki wynik obstawiać dziś na rewanż z Belgią. Staniemy w dupę, no co? Wiesz, ja nie wierzę w cuda. To, że nam się jakimś cudem udało zremisować z tymi. <coughs> Z Belgii. Ale co? A nie z... Chwila. Z kim my? Przecież graliśmy chyba z Belgią, nie? Poprzedni mecz. Tak? Nie. Nie pamiętam sobie, z kim graliśmy. Dobra, to nie jeszcze. Ten remis to w ogóle był przypadkiem, także wiesz. Ja w cuda nie wierzę. Okej, to nie tutaj. Czyli wiadomo gdzie. Lewa strona. Niestety, ale reklama mi się włączyła, jak zacząłeś mówić. To jest znak. To jest znak, duszek, widzisz?
To jest znak. Ale my chyba z No właśnie, przecież z Belgią graliśmy chyba... Poprzedni mecz zremisowaliśmy, a z Holandią dostaliśmy w dupę, tak? Dobrze mówię? Czy na odwrót? Czy mi się teraz mecze popiermandoliły? Czy mi się mecze popiermandoliły? Okej, rozumiem. <laughs> Z Belgią 6-1, a no to z Holandią zremisowaliśmy, dobra. No to ja nie wierzę w cuda i dostajemy w dupę. Przy dobrych wiatrach, naprawdę mega, mega dobrych wiatrach, dostaniemy taki mały łomot. Taki tak 3-0, nie? A przy wielkim pechu to znowu będzie tak z 6. Chyba że naprawdę nas już oszczędzą i dadzą nam tylko remis. Chociaż nie, no to jest niemożliwe, no. Na pewno pójdą na 100%. Na bank zagrają na 100% swoich umiejętności, więc... Na razie, nawigator, dzięki, że byłeś. Elo, elo. No nie, zatrzymaj żeś się! Dziękuję. Dobra, i teraz gdzie? Na dół? Coś? Mój ojciec mi dziś powiedział, że jak do 45 minuty nie strzelą nasi, to wyłączy telewizor. Ale jeżeli... Poczekaj. Bo twój tato powiedział, że jeżeli Polacy nie strzelą, tak? Ale nic nie wspomniał o Belgach. Także Belgowie mogą normalnie strzelać, tak? Naszym. <laughs> Czyli jeżeli w pierwszej połowie będzie wynik 3-1, to on dalej będzie oglądał. No właśnie. <clears throat> Ewidentnie.
Ewidentnie nie wiedział, co mówić. Ale no. Naprawdę chciałem, żeby Polska wygrała z Belgią, no ale no. Niestety, ale przemawiają umiejętności na boisku, a nie wiara kibiców czy coś, nie? Kibice mogą tylko dopingować, to wszystko leży w nogach piłkarzy. A jakich mamy piłkarzy, każdy wie. Także ja nie wierzę w to, że oni naprawdę jakimś cudem to wygrają. Chciałbym, ale nie wierzę. Po prostu. Także porażka będzie, no. Ale jeżeli Polska wygra, to zjem swoje kapcie. <laughs> Albo jak to było, nasram do torebki nauczycielki? <laughs> Chyba ten filmik każdy powinien znać. A teraz ej, co jest? Jakby dalej jadę. Dalej jadę! O fuck. No i pojechałem. Nie. Tak z innej beczki, Bartek, widziałeś, jak się pasmo zmienia? Inna gra jest normalnie. No właśnie nie grałem dawno w Pasmofobię. Może by się przydało znowu pograć. A czy widziałem u tego? Widziałem u... Jak on tam miał? Bonzo? Gonzo? Jak sobie właśnie grał, nie? Bungo chyba? O, Bungo możliwe. Możliwe, że właśnie Bungo miał nick. Sobie troszeczkę chwilę pooglądałem, ale... Aż taki duży zmian nie widziałem. No chyba, że teraz coś wprowadzają nowego. Ej, sobie może? A co, jakiś nowy update wychodzi, czy co? Czy o co kaman? Bo u niego to widziałem, że normalna ta gra jest. Tak jakby była jak jest, no. Oprócz tej książki całej. Bo reszta chyba normalnie jest jak jest. Jak była.
O mater dio. To jest naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Ta część mapy. Ale dobra, dało radę ogarnąć. A co, wchodzę na streama, to widzę, że jakiś update jest, jakieś milion duchów graficznych chyba też mapy inne co... A to po prostu nie jest może tylko i wyłącznie poprawa tych błędów? W mapach i tak dalej? Bo na przykład ta mapa z kempingiem to była strasznie źle zoptymalizowana. Tak lagowało na tej mapie, to jest szok. Dobra. Tak, trzeba by kiedyś tą pancerfobę sobie pograć jeszcze. Ja już nawet nie pamiętam, jak to wyglądało dalej. Dokładnie jeszcze. No, bo to naprawdę się trochę pozmieniało, to jest fakt. A to jest nowa gra, tylko że... To jest nowa gra, tylko że w innym wydaniu, nie? Bo wszystko jest takie same, tylko że troszeczkę się zmienia... Znaczy graficznie dalej pozostaje taka sama niestety. Cześć, źle Marcel, siema, siema. Ta gra zostaje taka sama, jaka była, tylko że się zmienia po prostu leciutko jakby oprawa? Nowe rzeczy zostają dodane. Troszeczkę lepiej poprawione może, ale to wiesz. A czy pograć można, nie? Tylko ja jak coś uprzedzam, że od razu to nagram na YouTube'a, nie? Także wiesz.
Także żeby Marcel nie było. Żeby nie jest zdziwiony. <laughs> Także pograć można, bez problemu. Nie ma to... Żadnego problemu nie ma. No mater dio. To tylko kamerę pozmieniać. O, to nie wybuchaj. O Jezusie. No i zrobiło boom. Także... <coughs> trzeba by tam państwo pograć sobie. To się w sumie dawno nie grało. Jak tam życie? A spoczko, powiem ci. Trochę się pocę, ale to chyba żadna nowość, bo jest gorąco. Nagrałem sobie dzisiaj odcineczek na jutro z GTA 4. No i co? Jakoś się żyje na tym świecie pomalutku, no. Dobra, lecę, bo jeszcze... Na razie, Duszek, miłego dnia życzę, oczywiście. Trzym się tam, trzym się. Maniaku LSPD. Ty 61. <laughs> Ty 61. Duszkowa. <laughs> No 60 jesteś, no. 60 jak się patrzy. A nie, wróć, ty grasz 60. Znaczy nie grasz, Boże, nieważne. Nieważne, okej. Mapa skończona. Łatwa, przyjemna, jak na parkura przystało. Także... Pogu. Cyk.